Siema, cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w drugim odcinku z G T A cztery. Dzisiaj będziemy kontynuować naszą rozgrywkę, więc co, ruszamy do pierwszej misji. Przydałoby nam się jakieś auto ogarnąć, ale najlepiej nie przy policji, bo sobie nie chcę tamtego swojego stracić, więc sobie pożyczymy z ulicy jakieś fajne auto. No szkoda, że w radyjka nie, niestety nie będziemy mieli, ze względu na to, że mogą wywalić prawa autorskie, czy tam licencje i tak dalej. Więc lepiej nie ryzykować z tym i po prostu ruszajmy z po prostu misjami. No, pojedziemy do naszej w sumie jedynej y, misji, którą mamy dostępną obecnie, czyli dla Romana. W sumie kiedy to nagrywam, jest niedziela, więc wy to pewnie odcinek zobaczycie w poniedziałek. Prawda, nieistotne, ale to, no, to tak chciałem tylko powiedzieć. Troje do tanga.
Come on, Daddy, what's your problem?
I don't have problem. You do.
Don't be a dick, man, come on!
Where's your Russian friend now, huh?
It's not my friend, it's my loan shark!
Huh? Huh?
Stop this!
Huh?
Boroba!
Who are you?
Get out of here.
What?
Yes.
Huh? Ah! Ah! My arm! Oh!
What about you?
Help me! Help me! Oh, my arm!
Come on, Supak.
Leather! Help me!
Get out of here now!
No.
And if you come back, I'll kill you. You understand?
You forgot this? You Albanian pricks!
Stranya.
Shit, Nico. What did you do?
He was going to stab me.
Now he's going to kill you!
Fuck him!
Look at this mess. Screwed! Again! You want to know why I'm not living in a nice condo, banging for women? It's because of shit like this. Assholes threatening me.
Shut up!
Oh, great. Mallory. Hey, beautiful. <laughs> Huh? Yeah, great. <laughs> uh, listen, I I'm having a bit of a problem at the office. Um, I can't do it. Nico can do it.
Huh? Do what?
Um, well, why would you want me then? But, uh, well, screw you then. Great girl. Can you do me a favor? Mallory needs a lift. Uh, can you go pick her up at the Hove Beach subway station?
Yeah.
Take the cab. She's got a friend with her. Maybe someone you can date. Uh, oh, man, look at this crap.
Fuck you.
My computer and everything.
No, za-, zaczyna się ciekawie. Roman prawdopodobnie chciał z-, zeswatać Niko. No, osoby, które znają fabułę G T A cztery, to wiedzą, o kogo dokładnie chodzi.
A ci, którzy nie znają, no to nie wiedzą, o co chodzi. A jeśli nie znają, to się dowiedzą i będą znali. No i tak dalej. Aby wyłączyć radio. No nam to dużo nie zmieni, bo mamy i tak wyłączone, yy, po prostu muzykę mamy wyłączoną przez, yy, tak jak mówiłem wcześniej. Ale dobra, trzeba z- zatrąbić. No to trąbimy. Zapraszam.
Get in, ladies.
Hey, Niko, thanks for coming. I should have known Roman would find some excuse not to turn up. This is Michelle.
Hi, how are you? My place is over on Mohawk Avenue.
Dzień dobry. No spoko, możemy ci tam na spokojnie dostarczyć. No sobie pojedziemy tędy. No w sumie najlepsze.
How you finding America, Niko?
Not exactly what I expect.
Niko, you know what? You need someone to show you a good time.
Poszła.
Michelle, how about you?
Mallory, stop it.
Come on, you guys. You're both single. You're adults. Take a number, Niko.
Hey, I'd like to see you again, Niko. You look like that kind of guy I want to get to know.
You look like you just jumped off the boat, Niko. Handsome man like you should get some new threads.
I think he looks fine the way he is.
I don't think he even changed out of those things on the journey. How you gonna impress a classy girl like Michelle?
I'm easily impressed.
I know you are, sweetie. And I just don't get it.
No spoko loko. No pewnie będziemy musieli wcześniej czy później.
Thanks for the lift, Niko.
Yeah, thanks. Give me a call sometime.
See you soon, Michelle.
Spoko, zadzwonimy. Nie masz co się martwić. Niestety rozbiliśmy auto Romana. Więc dobra.
Cousin, I dropped the girls off. The friend gave me her number, but I don't think Mallory likes my clothes so much.
I know just the place for you. It's on Mohawk in Hull. Go and get something a bit more twenty-first century.
No a propos właśnie. Mówiłem, że wcześniej czy później będziemy musieli się przebrać. No to to jest właśnie ten moment. Więc lecimy sobie się przebrać. No, u mnie w odcinkach e, mam zawsze taki problem, że nie wiem, na jakie tematy gadać, więc pletę trzy po trzy. Może nie wiem, czy powinienem sobie jakieś tematy przygotowywać przed odcinkiem do rozmów, czy nie. Ale po prostu w odcinkach nie mam nigdy pomysłu, dlatego gadam na wszystko, co akurat widzę albo usłyszę w, w grze.
The splitting of bones is like music to me, you know?
No i tak to wychodzi. Czasami głupoty gadam. Możesz kupować ubrania w wielu różnych sklepach znajdujących się na terenie Liberty City. No spoko loko. Nie ma problemu. Każdy przedmiot umieszczony na wystawie może zostać zakupiony, aby to zrobić, podejść do niego. No spoko. To, to wiem, wiem. Dobra, kup nowe ubranie. No to sobie oglądnijmy jakieś fajne ubranka. Co my tu mamy fajnego? To jest taka kurtka. Nie, akurat nie chcę. Nie chcę czegoś takiego. Ja bym sobie coś innego wziął. Jest coś takiego, też mi się nie podoba.
Najlepiej by było od razu garniak założyć, ale niestety nie ma. W sumie nigdy tej kurtki nie kupowałem, jak przechodziłem. W sumie można dla odmiany. I jakieś dżinsy do tego. Czemu nie? Czemu nie? Jakieś buciory. Jakieś nowe buciory. I w sumie czemu nie? O, okulary nie wiem, czy się opłaca, bo i tak coś nas potrąci, już je stracimy. Więc nie wiem, czy się opłaca w ogóle na nie wydawać kasę. Nie, nie będę wydawać na okulary. Dobra, wychodzimy. Zapisać? Tak, zapisać. Dobra, no to teraz czekamy na jakiś telefon od Romana albo kogoś innego, żeby misję robić dalsze. O, właśnie.
Hey, Roman, I got some clothes. It looks like they brought the stuff in from the old country, though.
We must take what we get. When the big money rolls in, then we will look real classy. Anyway, you have Michelle, classy girl for your arm. You should definitely keep dating her.
Może umieścić na mapie punkt docelowy, dzięki którym wyznaczysz trasę do wybranego miejsca. No to wiem. To wiem, wiem. Tylko chciałbym kolejną misję jakąś. E, bla, bla, bla. To nic ciekawego. Zatem dalej z nawigacją. No, dalej są te poradniki. Więc musimy poczekać na jakiś telefon właśnie.
Hey, Niko, it's Michelle. We met with Mallory, Roman's girlfriend?
I remember. What's up, Michelle?
I don't normally do this, but I thought you'd probably be pretty lonely having just moved to Liberty City and all.
You do not normally do what?
You're not making this easy for me, are you? I'm asking you out on a date.
I am sorry, I am still not used to how things work here in America. A date would be good. I am getting sick of hanging out with Roman all the time. Uh, how about I pick you up from your apartment?
That sounds good. See you soon.
No to co? Randeczka, rendezvous. Czemu nie? Dopiero co się poznali, już randeczka. Ale na tą okazję biorę B M K. Czemu nie? B M K zawsze na, yy, zawsze na propsie. A plus jeszcze to tak zajebiście brzmi, więc ruszamy. Ruszamy na randeczkę z Michelle. O, tamta czarna ładniejsza niż ta moja. No już się mówi trudno. To jedziemy.
O, dobra. Lista. Roman oczywiście.
Niko, Golither has me cornered in the court, under the L train on Firefly.
What does he want?
Oh, I can't think what he could possibly want, or why he'd be pissed off, can you? I... <laughs> Come on, guys. Let's be reasonable.
Zajmijmy się Romanem. Wiecie, no, kuzyn ważniejszy od dziewczyny. Dziewczynę można sobie kolejną znaleźć. A kuzyna, no nie za bardzo. Kuzyn jest tylko jeden. No dobra, może, może być więcej, ale no. W tym wypadku w G T A cztery mamy tylko jednego kuzyna.
Not funny.
Oszlak. Moja B M K, gościu, coś ty zrobił, no coś ty zrobił. Mniejsza, idziemy uratować Romana. To jest ważniejsze teraz. Dobra. Naklepiemy im, tak ładnie mówiąc. Dzień dobry, panowie.
Listen, Dardan is a good friend of mine. It was a misunderstanding.
Hey!
Shit! There he is! Keep on fat boy here and I'll talk to him. Our problems with your cousin.
I told you to stop!
Now it's too late.
Naklepiemy im. No dawaj. Raz, dwa i trzy. Yy, ku-, a, można kopać? O, dobra, tego nie wiedziałem. Wyprowadzić cios. Tego akurat nie wie-, tego nie wiedziałem, że można kopać.
Come on, get up.
No, niby przeszedłem G T A cztery z trzy razy i się czegoś nowego i tak czy siak dowiedziałem, że można po prostu w tej grze
You shouldn't have messed with the Bellics!
kopać.
You still tough?
Dobra, leżeć.
You all right, cut?
Wstawaj, Roman.
Yeah, fine. Fucking loan sharks, man. If one more of these gangsters tries to...
Właśnie.
Speaking of shitheads, here's Dardan. Come on, my car is over there. Let's get him. You drive. I don't feel so good.
Dobra, lecimy. No i oczywiście moja B M K znikła, bo by się nie liczyło, co? Dawaj, Roman, lecimy za nim. Już będę grzać silnik. Wskakuj, bo nam ucieka. Dobra. W prawo.
These guys think that they're better than me. They think they can fuck me Around and beat me up because there are more of them. Not any longer. Me and you, Niko. Me and you are going to show them.
No to jest...
Fucking Dardan smashing my fucking stuff. Who does he think he is? Just some fucking petty Albanian hood. If I wanted to buy a stolen T V, I go to Dardan. Who does he think he's fucking with? Bellic Enterprises, that's who. We're going to the top, Niko. The top!
For now, let's just try to survive, cousin.
Ogólnie chyba ten pościg za nim jest oskryptowany, no. Bo widzicie, jak on e, dziwnie przyspiesza nagle, co nie da, nie da się go w ogóle dogonić, więc tak czy siak twórcy to zrobili, że musimy dojechać z nim do po prostu do końca, tam, tam gdzie on chce dojechać, no. Więc no, po prostu nie da się go dogonić. A dobra, mniejsza z tym. Lecimy po prostu za nim. Tym dzbanem. Dobra, ciśniemy, ciśniemy. Ciężarówki mijamy. No, oczywiście musiał uderzyć, bo by się nie liczyło. Lecimy dalej za nim. No i widzicie, jak on nagle nam odskakuje. Tak sztucznie. O, śmieciara. Właśnie, też jak, jak skręca pięknie. Przyklejony.
Dardan is stopping. He's trying to get away on foot. Stop being a psycho!
You want to make this get really nasty?
No, pierwszy raz udało mi się go yy, skasować.
Stay the fuck away from
Leżeć, gościu.
You hit him! You're a
Stop crying and stay down. There's what we owe you, Dardan.
O.
Nothing else. You want to die or what?
Ten daj mi... No. Nie dał mi tego, co ja chciałem, ale się mówi trudno.
Dardan ain't a problem for you no more, cousin.
Nice one, cousin. Drive back to the depot. These bruises are starting to pain.
No, nawet widział to, to dokładnie. W sumie pierwszy raz mi się udało tak sprawnie to zrobić.
These men, these Shylocks like Dardan, they always try to squeeze you for everything. A man in Europe, another Russian. Bulgarin. He lived on the Adriatic, believed I owed him money when I did not. It made my life impossible. There was no avoiding him.
Did you deal with him like you did Dardan and Bleeder?
He had too many connections for that. I had to leave. He is one of the reasons I came here.
And to see your cousin, of course.
Of course.
We will have no more problems from now on, cousin. It is all plain sailing straight to the top for you and me.
We will see if things are that simple.
No, gość Michelle.
Come on, you can do it.
Gdzie się podzielić, Niko, nie wiem. Czy znaleźć coś ważnego się zatrzymał, jesteś zamieszany z jakiejś sprawy ze złymi ludźmi? No od razu coś podejrzewa, no to wiadomo, że ona jest podejrzana, co nie? Dziwna jakaś jest.
Thank you, cousin. I'll see you later.
Nie zna Niko i od razu takie rzeczy wypisuje, co nie? Więc no, wiadomo. Coś dziwnego z nią jest.
Shit!
Ale dobra, ruszamy na tą randkę, tak czy siak, bo mamy dopiero piętnaście minut materiału, więc najlepiej, żeby miał jakieś pół godziny, więc na spokojnie możemy też zrobić to. Dobra. Eee, Oj. Ludzie, uwaga, bo jadę. Trochę po pijanemu trochę to wychodzi, ale się mówi trudno. Idziemy. No, w sumie misja, randka, no, jedno i drugie. Pierwsza randka. W mieście upływa czasu, poznajesz Liberty City, nowych przyjaciół i dziewczyny chętne do romansowania, będziesz mógł wypaść z nimi na różne, nie zdążyłem przeczytać. Będziesz mógł bawić się wspólnie z nimi przy różnych grach, oglądając występy kabaretowe lub przedstawienia komediowe. No spoko loko. No, rzadko się i tak z tego korzysta, ale mniejsza z tym. Wczytywanie. No, wczytuj się szybciej. O. Y. No to może lepiej skipnijmy. Zostawmy na twarzy.
Coming.
No, YouTube mógłby się przyczepić.
Who is it?
Hey, it's Niko.
Hey, I'm just finishing my hair. Come in.
Thank you.
I'll be with you in a minute.
Did you just move in?
No. Why?
All your stuff is new. Some even still have tags on.
Yeah, well, I like things clean.
I can see that. But, uh, everything is new.
Yeah, I'm kind of obsessed with cleanliness. Things get on my nerves and I just throw them out. O C D or something?
Oh.
So, where are you taking me?
Uh, you look good.
Oh, thanks. <laughs>
I don't know. Uh, I'm new here. I thought maybe we could go to the, uh, fun fair.
Yeah, great. Let's go. Love the fun fair. Actually, we call it, um, carnival here. Just some little difference. Uh, whoop-de-doo.
Dobra, ruszamy. Merit. Spoko autko.
So, Niko, why couldn't you come on the date earlier? What happened?
Roman got himself into some trouble. I had to help him out.
Really? Does Roman get himself into a lot of trouble? Is he involved in criminal stuff?
Roman? <laughs> He has made some mistakes, got involved with people he shouldn't have, but really he is a legitimate businessman.
What about you?
I'm just trying to make the right decisions.
No za dużo ona pytań zadaje. Więc osoby, które nie znają fabuły, tutaj powinniście coś zaobserwować, coś zacząć podejrzewać. Nie wiem, może. Osoby, które znają fabułę, już wiedzą, co dokładnie się dzieje. Ale dobra, ruszamy. Po prostu do punktu.
You know, the carnival isn't open this time of year. I, I don't know if it would pass safety regulations anyway. There's a bowling alley over on the boardwalk. Why don't we play a few frames?
Sure, bowling sounds like fun.
A najpierw musisz mnie, babo, dogonić. Robimy wyścigi. Kto będzie szybszy.
Thanks for taking me out. I haven't been on a date for a while. I'm kind of lonely here.
I thought you were doing me a favor by going out with me.
I'm very sorry.
You're...
Great, we're here. I'd like to play a few frames, wouldn't you? I'm not a local in Liberty City.
Czemu nie?
I came here from somewhere...
A, na stopę muszę.
Where?
Oh, the Midwest. <laughs> You probably know more people here than...
More assholes, maybe.
Weźmy sobie ten tor.
I'm sorry, but I'm pretty good at bowling.
W sumie dawno nie grałem kręgle w G T A, więc nie pamiętam za bardzo, yy, jak tu się grało. Aby zmienić pozycję, wybrać w, w, jednym ruchem przeciągnij myszkę do siebie i na tym popchnij. Okej. Czyli w ten sposób. O, prawie wszystkie.
That's okay for me.
No prawie, jeszcze trzy zostały.
Go on.
To niezbyt prawie. Okej, no to sobie przycelujmy w ten sposób. I rzućmy. Czy się uda? Jest.
Got there in the end.
Spar. Bardzo dobra robota. Może uda nam się za całą rundkę.
Here we go.
Zobaczmy, jak Michel rzuci. No dawaj, pokaż, co tam potrafisz. Leci. O. No trochę gorsza sytuacja od tej mojej.
Don't get a gutter.
Bo w sumie
I told you I wasn't white trash.
no musiałaby podzielić kulę na pół, żeby to trafić. Albo jakiegoś trika zrobić. No.
Unlucky.
No pechowo, pechowo.
Dobra, teraz się ustawmy się trochę tak. No bo na pewno ogólnie był, jak dobrze pamiętam, achievement, żeby trafić
Well, that's most of them gone.
Your go.
wszystkie te kule ileś tam razy, czy uzyskać gdzieś tam punktów, bo pamiętam, że grałem w G T A cztery przez jakiś czas, że ogarniałem sobie, chciałem zdobyć wszystkie achievementy, żeby przejść całą grę w stu procentach.
Not bad, a spare.
I'm just gonna knock those pins down.
No, no prawda się nie udało wszystkiego, ale mam chyba większość. Skończyłem na dodatkach. Chyba podstawkę mam zrobione na wszystkie achievementy, ale tu nie jest... Nie, prawie wszystkie.
I knocked them all down.
Prawie wszystkie, bo mi tam brakuje e, jedynie to, żeby skończyć fabułę w ciągu tam chyba trzydziestu godzin.
This is it.
Jedynie mi chyba tego brakuje.
That, amigos, is an ironic strike.
O.
Huh, sort of a boring start.
Najgorzej.
Watch this.
Więc no, raczej w tej serii tego achievementa nie zdobędę. A kto wie, kiedyś może się ogarnę i po prostu jakoś to przejdę w ciągu trzydziestu godzin.
How very average of me.
No chyba nie, nie jest to jakieś trudne, ale trochę mozolne, żeby po prostu przejść, jak taki speedrun zrobić, nie? Taki typowy speedrun. Ale dobra.
Hey, that's pretty good.
No trochę...
This is it.
No dawaj jeszcze raz. Dawaj jeszcze raz. Bo w sumie czas mamy. Na spokojnie, żeby sobie w kręgle pograć.
That's annoying. Sorry. I'm not great at life, but I bowl like an angel.
Raz, dwa i jeden w tę odrobinkę. Zobaczymy. Oj, oj, oj. Nie, słabo, słabo.
Here you go.
Zróbmy tak i teraz rzućmy.
All down eventually.
Spar, ładnie. Szkoda, że nie strike, ale
Come on.
That is some serious bowling, people.
zawsze coś. Dobra. No dawaj, rzucaj, rzucaj.
I got a strike.
O, strike. Ładnie.
I'm sorry, but I'm pretty good at bowling.
Ale chyba, jeśli dobrze patrzę, jeśli dobrze rozumiem zasady, czy jeśli dobrze widzę, no to i tak prowadzimy póki co. sześćdziesiąt do trzydziestu pięciu.
Only trailer trash can bowl properly.
Dobra, rzucamy. W sumie realnie, realnie bym sobie chętnie w kręgle w sumie pograł.
Fair, nice. Watch this.
Jeszcze raz? Rzucam? No dobra. To mogę jeszcze raz.
Damn!
W sumie sprawa się wynik siedemdziesiąt siedem do trzydziestu pięciu.
There's nothing to it. Not too bad a spare.
Połowa gry. No to jeszcze chwilę sobie pogramy.
Well done, you got some.
Don't go in the gutter ball.
W sumie czasu mamy. Dopiero dwadzieścia cztery minuty odcinka. No dawaj Michelle, rzucaj.
Well done, you got some.
You bowled really well.
Ha, wygrałeś tę partię. A dziękuję. Ruszamy.
You're good, Niko.
Jest...
That was fun. Will you take me back home now?
Of course I'll take you home.
Spoko, tylko się nie gub po drodze.
Let's go.
Mogę cię bez problemu zawieźć do domu. Tylko się, no, nie gub po drodze. Musimy zrobić znowu sprinta.
My apologies.
Aż...
So you don't know many people here in Liberty City? No boyfriends or husbands or anything?
No, I guess I'm married to my job.
Well, what do you do?
What do you do?
Come on, I asked first.
I work with Mallory. What do you do exactly?
You're a hard girl to talk to, Michelle.
I guess you're not used to talking to American women.
I guess.
W sumie szkoda, że ten wesołe miasteczko tutaj nie jest otwarte, te karuzele.
So what are you doing here in Liberty City, Niko?
What's anybody doing here? I don't know.
I think you do. There must be something that made you leave your home and come here.
Roman's bullshit stories, maybe. I just felt like I needed a new start.
There's nothing else about Liberty City then? Just Roman?
Maybe there is more to this place. I'm not sure yet.
This isn't fun!
Sorry!
Sorry. Oddamy jej skasowane auto. Mówi się trudno.
It's really my
Mówi się trudno, po prostu damy jej skasowane. A w sumie i tak je sobie przywłaszczymy. Nikomu to nie przeszkadza.
No,
Przepraszam, jedzie się. Proszę bardzo.
That was nice. I'm really interested in seeing you again.
Yeah, that would be good. I'll give you a call.
Please do, Niko. See you soon.
Spoko, papa. No i sobie wjeżdżają w zady. No dobra. Może teraz umawiam się z Michelle od czasu do czasu. Zadzwoni ona do ciebie, aby wyciągnąć cię na randkę. Okej, okej. Ty także możesz zaprosić Michelle, wystarczy do niej zadzwonić. Istnieje też możliwość anulowania spotkania, które było już wcześniej zaplanowane. No spoko. Już mamy w zasadzie prawie trzydzieści minut materiału, a dokładnie dwadzieścia siedem przynajmniej według mojego stopera. Więc co, w tym miejscu sobie zakończymy. Zapraszam was do komentowania, lajkowania oraz subowania. Z góry dziękuję. Więc co, siema, cześć i na razie, do następnego. Elo.